Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Ostra wymiana. Ostra wymiana piłek wzajemna w celu lepszego dogadania. Piłki się wymieniają jak zagadnienia poruszane we wzajemnej współpracy. Jak góra powie, tak dół odpowie. Taki jest naturalny stan rzeczy. Doskonalić trzeba się tu na ziemi. Na górze są doskonalsi, znający lenistwo rozumowe w kierunku duchowej twórczej pracy. Rozum zawsze, jak leniwe zwierzę, unika wysiłku, który jemu duchowy pan zleca dla poprawy swojego wizerunku. Dlatego wymogiem dzisiaj już jest koniecznym, aby rozum stał się sługą ciebie ducha. Żeś jest duchowy i z duchowo istotnego w ciało się na ziemi wrodził. Ciało jest twoim opakowaniem podczas przebywania na ziemi, jak papierek, a zawartość nie. Czas, aby tą prostą i naturalną zależność pojąć ostatecznie. Wniosek taki płynie, że duch wykorzystuje ciało gęsto materialne swoje dla celów duchowych, a gęsto materialne ciało bez wykorzystywania przez rozum do celów ziemskich. W pierwszej sytuacji wzlot ducha na poziom duchowo istotny następuje. Druga sytuacja wszystko rujnuje, w ciemności się stacza. Większość ludzi na ziemi wybrała rozumowe, leniwe bycie i obojętne, co wymyśli, odkryje zawsze to, co dotyczy tylko gęstej materii, ziemi. Są to z natury niższe wibracje, tak zwane pobudki niższej natury. Duch zawiera w sobie wszystko wyższe, uczucia, szlachetność, dobro, inspiracje twórcze, podążanie na poziom duchowo istotny. Tego chce duch jako naturalne. Na tej płaszczyźnie jest obecnie najwięcej pracy. To tu decydujesz o sobie dzisiaj. Wczoraj nie, jutro nie, tu i teraz, w jednej chwili decyzja, dzięki której podążysz do uświadomienia siebie ducha ku światłu lub zaliczysz upadek, w którym zasadniczo już jesteś. Jeszcze sam sobie tylko kubeł pomyj z całego bytu wylejesz na głowę, aby ze sobą skończyć. Chciałeś i masz. Bez wiary prawdziwej to sam wszystko, co zrobiłeś źle, przeżyjesz i film twój się skończy.
Twoją pasją było dążenie do ziemskich żądz niskich. Wymień sobie, co tylko chcesz. A brak było dążenia na poziom duchowo istotny. Tych, którzy jedyną pasję w życiu mają, która ich myśli, słowa i uczynki przeniknęła całkowicie miłością duchową do Pana, tych odczuwających widzę jak diamenty, którzy swoimi czystymi otoczkami na ziemi świecą.